Z większości lodowych chujów dropi lodowy rapier. A czym go się wzmacnia? Zwykłymi kamieniami czy jakimiś specjalnymi? To jedno, a drugie nie. Nie, chciałem powiedzieć, że zmieńmy sobie coś na drop rate, ale chyba nie chcę. Poleci to poleci, w końcu poleci, nie? Będę ich napierdalać jak głupi. Migoczącymi kamieniami, o kurwa. A ile ja mam migoczących? 16. Ile jest potrzebnych migoczących, żeby wymaksować? I czy na końcu migoczącego upgrade'a jest też sztaba zwykła? Czy wystarczą same migoczące jak w DS1? Bo w DS1 jest tyle dobrze, że są tylko migoczące, nie? Możesz mieć... Jak ci się przyfarci, to możesz Black Knight Weapon mieć bardzo szybko wymaksowane. Okej, po pierwszym ataku z rozbiegu mają od razu mini staggerek. Coś dropnęli? Nie. 15 potrzeba, nie ma sztaby. Uuu, A, I. To pięknie, to mam akurat. Mam 16. To git. I wczoraj mówiłeś z tego, co wypatrzyłem na czacie, że co potrzeba? Że najlepiej to pod prąd zrobić, tak? Zupgrade'ować. Dobra, baby się na mnie na razie nie rzucą, nie? Mogę je olać ciepłym moczem. Kurwa. Mhm, zajebiście, że masz tarczę. O kurwa. O! Czy ja mówiłem, że założę ten pierścień, żeby ten? Żeby mnie nie one-shotowali? <laughs> Ja pierdolę. Lightning najbardziej optymalny. Dużo bossów ma podatność w late game. Okej. No możemy zostawić rapier zwykły pod czystość, a lodowy pod rapier. W ogóle ten rapier ma R2 fajne, tak? To jest ta broń? To strzela na R2? To znowu za głośno ten soundtrack. Boże. Inwestycja Steam Decka. Stream Decka, Stream, nie Steam Decka. To była świetna inwestycja, że mogę sobie to po prostu pokrętłem teraz ściszać, nie musząc tabować nic, ani innych główien odpierdalać. Dobra. Dawaj dzidę. Nie ma dzidy. R2 ma projectile, ale dużo durability, okej. A właśnie, a propos durability, o tym też sobie dzisiaj myślałem. Proszki. Czy jest jakiś vendor, gdzie mogę kupować dużo proszków? Zakładam, że któryś z kowali, tak? To brzmi bardzo logicznie w mojej głowie, ale nie sprawdziłem tego, więc nie jestem pewien. Monetkę popnij, mogę popnąć, ale może na początku, jak się wyjebie za kolejnym razem. Czy da się tego chuja jakoś zbejtować, żeby do mnie podszedł? A, okej, już podchodzi. Ta? To zajebiście. O, o. <laughs> Duch w zamku ma nielimitowane, okej, dobra. Czyli nie kowal żaden. No to dobrze, że właśnie go odblokowaliśmy. Bo coś czuję, że w DLC na bossach może się przydać, nie?
Wyjebmy tą mackę z bara na razie. Czuję, że może mi się w DLC przydać sporo tych proszków. <clears throat> Nawet na zwykłej postaci pamiętam, że jak walczyłem wielkimi pałami za pierwszym podejściem, czekaj, monetkę. Jak walczyłem wielkimi pałami, to na przykład na duo kotów i na chyba jeszcze jakimś innym jednym bossie, do zera mi się te pałki rozpierdalały i musiałem podczas walki albo popnąć właśnie proszek, albo na szybko zmienić broń. Z czego ja z proszków się dość szybko wyjebałem. O kurwa. Więc proszę, animacja szybko. Okej. Więc musiałem switchować broń w połowie walki z kotkami. Kurwo, nie broń się. Dobrze. Nie ma. Oho. O, to ma zasięg większy. On ma jeszcze wykrok przy tym ataku z góry, tak? Kurwa goni, no. Wypierdalaj. Ja nie chcę umierać jeszcze. Jestem za młody. Atakując ich się broń szybciej psuje, lód i zalen też. A, widzisz, okej. To dlatego na ludzie i zalenie mi tak szybko właśnie pękło. Mają twardy ten. Twarde futro. Minus. Nie dropło. Nie dropło. Jaki to ma drop rate? Wiemy czy nie wiemy? No. Przestań się kurwo bronić. Okej, okej. Niby kot, a kłaki jak dzik. Dokładnie. Ma taką szczecinę, nie? To się nazywa szczecina. To co mają dzikusy. A, nie spodziewał się. O kurwa! A ja się nie spodziewałem, że on przeżyje. No chodź. No chodź, chodź. Nie dropnął. Dobra, tu pamiętam, że są te małe, pierdolone, ogniste psy. Nie ogniste, lodowe. -1. Tam już biegnie jeden. Dobra, ja bym... Szajse. Dobra, abort the mission. Kurwa. No. Jak bardzo martwy jestem. Czy one się znudzą gonieniem mnie i zaczną wracać? Co to był kurwa za atak podwójny, co on wykonał? Kama! Chciałem powiedzieć Miyazaki, co ty odpierdalasz, ale ta gra nie jest Miyazakiego, nie? Chyba się znudzili, dobra. Ja pierdolę. Dziki ze Szczecina, tak. Dziki z plaży z koło brzegu. We Wrocławiu też są dziki podobno, nie dziki, u nas są szczury podobno. Też szczurów nie widziałem, ale ja z domu nie wychodzę, więc niewiele widzę, co się dzieje na dworze. Jakiś pies stoi, nie? Jest baba. A co jest przy babie za wiadomość? Kobieta, to znaczy spróbuj dziura. Okej. Dogosy wróciły na swoje miejsce. Skurwisyny. No nie, gdzie ty tam kurwa biegniesz? Nie mogę tędy. Ja jebie. Okej, ten... No, <laughs> zatrzymał się nagle! Wiesz co, to stój. Może twojego brata zajebie. Okej, minus.
No, gdzie ty no tędy nie wejdziesz do mnie. Nie dasz rady, no nie dasz rady. Okej, wysnajpione. W Olsztynie normalnie koło galerii <laughs> chillują dziki. <laughs> No Jezu. No, nie wiem, co bym zrobił, jakbym zobaczył dzika tak po prostu randomowo w mieście. Bym spierdalał, czy... Pewnie bym nie spierdalał, pewnie bym raczej powoli starał się nie zwracać na siebie uwagi, zawrócił i poszedł gdziekolwiek indziej, <laughs> mimo że mi nie po drodze na przykład. Pochodnie. Pochodnie mi się później przydadzą, nie? Żeby coś tam odblokować, ale nie pamiętam co. A nie, nie pamiętam co. To się odblokowuje pochodniami. Okej, to jest to miejsce, które jest takie mega rakowe, nie? Powinienem Flynn Ringa tu ściągnąć. O! Okej. Minus. Dawaj kuśkę. Będziemy go kuśką napierdalać. Cofka, po staminę, siup. Tak, gość nie wie, co się dzieje. No. <laughs> O, kurwa. Abort. <laughs> Abort mission. Aha, to leci przez ścianę, no tak. Logiczne. Uwaga na prawo? Po prawej jest baba. Baba jeszcze mnie nie ruszy, nie? Baba ma wyjebane na razie. Dark Lurkera? Co? Może na lawę by mnie zaprosili. Na ławę. Czekaj, co kurwa? Dzik w mieście przestaje być dziki, więc nie jest dzikiem, tylko oswojnikiem, a z czasem może być nawet cywilizajnikiem. Bardzo mądrze powiedziane, bardzo mądrze. Dobra, chuj z babą, baba tam ma wyjebane całkowicie, nie? Ten chujek. Oj, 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 oj. Okej, trafia fontannę. Dalej fontannę? Okej. <laughs> On się cofa czy idzie do przodu? Kurwa, ciężko mi powiedzieć, nie? Okej, headshot, dobra. Pieprzony kurew, no. Czy coś tu jeszcze jest, jakieś itemy dla mnie? Pewnie będą, ale później. A, WK dziki, okej, dobra. <laughs> O tym, że mnie pomyślał. I można backstaba? Można. Tylko ta broń ma słaby multiplier chyba do backstabów, co? Macką te backstaby lepiej wchodziły. Dropnąłbyś mi dzidę, kolega, co? To jest jeden po prawej, drugi po lewej chyba, nie? Weźmy tego najpierw, zbejtujmy puśką. O, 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 o. Dwóch naraz, ta? Tacy jesteście, cwaniaki. O ku... O! Stary, jak ty bolisz, nie? A mógłbyś się odjebać ode mnie? Ja jebie. I on jest okrysztalony, nie? Więc on pewnie mało damage'u dostaje od takich rzeczy jak pchnięcia. Ty, Crystal Lizard, kurwa, przerośnięty. Stamina, czekamy. Aha. No przestań się tak... Dostałeś w kryształ, kurwo. Poczekaj, weźmiemy go na mele, ale to jest pewnie zły pomysł, co? O, okej, ten atak ostatni był trochę zbyt greedy. Na szczęście nie było punishu z jego strony. Przestań się bronić.
Głupi debil. No, głupi debil. Moby sprawiają ból, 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 ból. Dokładnie tak. Rapier ma słabe backstaby, ale dobre riposty, guard breaki. Okej. Backstaby wyczułem, że nie bolą. Ale riposty są lepsze niby? Po parowaniu w sensie na przykład, czy coś? Myślałem, że multiplier, chyba że w Soulsach dwójce jest trochę inaczej. Ale zazwyczaj ten multiplier na backstaby i riposty po parowaniu jest bardzo podobny. Nie ten sam, ale bardzo podobny. Okej. Pytanie, czy ja chcę iść od razu w lewo do góry, czy ja chcę... Bo tutaj nie zrobię nic, nie? Bo tam musi kula spaść, żebym ja tu miał skrót, więc chyba muszę iść w prawo. Dobra. Po tej stronie coś, cokolwiek? Nie, nic. Tutaj jakiś item też nie, nic. W DS2 jest dziwnie. Tutaj pewnie każda broń ma inny multiplier, co? Na obu <laughs> statystykach. Backstabik coś? Nie. Da się ich zbackstabować? O! O, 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 o! O, kolego, proszę cię. Co za dziwka. Dobra, mam połowę durability, muszę na to patrzeć, nie? Bo to dura może mnie w końcu wydurać. I know this place. I know it very well. Tam są kurwa psy jeszcze. Kum! O! O! No! Okej, nie. Nie wiem, jak ja tu przeżyłem bez kurwa ani jednego hita na ryj, ale dobrze. Gdzie są te psy jebane? A to jest jeszcze jeden. Dobrze, dobrze, kurwa. Wyjebane. Łatwo. A psy są za tymi... No słyszę go, słyszę. Chodź. Nie wkurwiaj człowieka. No, okej. Martwy jeden pies, czy więcej? Poczekaj. Okej, chyba jeden tylko. Kiedy go odran? <laughs> Ja już jestem bogiem. Hefajstosem, kurwa. Najbardziej thick godem, jaki może być, nie? Tutaj mój poise, znaczy mój poise break ze Stone Ringa niewiele dał. Goni mnie chuj, goni mnie, słyszę, jak mnie goni. Okej, zaczął cofać. A nie Kratosem? Nie, to ten. Albo tak jak ten, w którymś tym Marvelowym filmie. Co był, Zabij. O, kurwa. Gdzie był gruby Thor, nie? Generalnie Thor nie był uważany w mitologii normalnej za jakiegoś, kurwa, boga seksapilu z sześciopakiem na klacie, nie? Więc ten Thor gruby <laughs> z tego filmu Marvela był bardziej torowy niż prawdziwy Ten Thor z Marvela. Dobra, kurwa mać, ale boli. Torbiel, tak. <laughs> Napraw rapier. Właśnie nie wiem, czy chcę od razu. Ta baba się nie rzuci na mnie jeszcze, nie? Na górze, a na górze są skrzynki zamarznięte nade mną, nie? To w sumie chuja tu zrobię. Wszystkie są zamarznięte, czy tylko jedna? Wszystkie, dobra, jebać. Mam nadzieję, że on mnie nie będzie gonić. Pewnie będzie, co? Pewnie kurwa będzie. Poczekam na niego chwilę. W tym czasie sobie popnę rzeczywiście może proszek naprawczy, bo nie wiem, jak daleko jeszcze mam do kolejnego jakiegoś skrótu albo czegoś tam. Gdzie są te O! O kurwa, on tu idzie naprawdę. Kolego, proszę cię. O kurwa. Da się mu backstab zajebać? Ja jebie, no nie wiem, czy się da. O! O! Dobrze, że <laughs> no, dostał kurwa tego stagera małego. Chodź, chodź. Ja go wyjebię kuszą, nie? Bo ja się go boję. Dawaj, żebyś mi przez ścianę nie jebnął. Przecież ja wiem, że ty chcesz. O! <laughs> No dziwko, ej. O, tak. No myślałem, że pobiegnie już dalej, no. O, tu się już zawahał, nie wie, czy chce iść za mną. Jeszcze dwa strzały, dwa strzały. Okej, kusza MVP. Kocham kuszę. Mroczne kusze. Dark, ten, crossbows. Panika, jaka panika? No hit, stary. Panika to by była, jakbym umarł, nie? To była panika. Tutaj to jest ten, wszystko, no właśnie, dzikie place'y. To jest wszystko zaplanowane po prostu, nie? Gdzie jest, kurwa, ten proszek naprawczy? Jak on wygląda w tej grze? To! Mam tylko 3, mało. Trzeba kupić więcej, trzeba, koniecznie. Dobra, estusy mam 2. Oj, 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 dobra, pojedynczo, pojedynczo. Come here. Masz, kurwa, tarczę. O nie, mam w dwie ręce wyjąć broń. Brońkę. Okej, no to jest panika gaming. To jest panika gaming, kurwa. Widziałeś jakąś prawdziwą panikę? To jest panika. <laughs> Jeszcze ten strzał z tyłu, co przyleciał. On tu aż nie goni. Halo? Don't mind if I do. Dobra, jeden estus, jeden estus. Mój strzał chyba nie doleci tam daleko, co? No, mam za krótkiego. No dalej, no... Brakuje mało chyba, co? Żeby doleciało. No nie, trochę brakuje. Okej. Chyba czapa w ogóle była. O kurwa! Jebany karabin maszynowy, dwa naraz wypierdolił. No szczel. Nie rusza się, dobrze. Zacznie się ruszać nagle. Siup. Siup. Siup.
Kurwa, ograned. Typ ma ograned. Ognisko prosto i na prawo po przejściu przez drzwi. Dobła. A co jest w lewo? Zombiaczek. Tu się idzie tam, gdzie jest... Nie wiem, co to jest, ale dobra. <laughs> Zaraz zobaczymy. Czy będzie przechodzony z Code Vein? Nie, raczej nie. Tu się idzie tam, gdzie jest ten, tam gdzie jest dzwon, nie? Ale tam nie wejdę na razie. I tam był jakiś item, który był dla mnie przydatny, no ale tu nie wejdę na razie. Tu nie wejdę, bo nie mogę odpalić. Tutaj po odlodzeniu, no właśnie. Tak, lepiej ognisko, na pewno lepiej. Tylko ja jestem, wiesz, ja jestem pojebem i jak wiem, gdzie mam iść, to mam takie, a sprawdzę najpierw wszystkie inne drogi, <laughs> które się da. A, tylko że ognisko, muszę spaść, nie? No dobra, niech będzie. No, jest checkpoint, to najważniejsze, nie? Estusy będzie można odregenerować. Code Vein nie będzie, bo to jest zbyt japońska gra. To jest typowe anime, nie? Ja wiem, że to jest niby Souls-like i tak dalej. Widziałem, jak Asmongold w to grał i to jest całkowicie nie pod mój gust. To jest... Nie, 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 nie. Ja nie mogę w takie rzeczy. Nie mogę. Da się im backstaba zasadzić. O kurwa, ale... No dużo ten... No... Okej. Klejnot. Moglibyście dzidę dropnąć. Bym się wcale nie obraził. Okej. Tu jest kurwiarz jeden jeszcze. A nic z góry do mnie nie przyleci? Tam jest jeden. Dobra, dawaj kurwa kuśkę. I kuśką go do mnie tutaj podbejtuję troszeczkę. Sobie tam samemu nie podchodzić. O, hak wziąłem w ręce. Nie miałem tego robić, czy miałem? O, okej. Miałem, dobrze, miałem. Dropnął, nie dropnął. Ring of the Embedded jest tutaj. Gdzieś w okolicy i backstabować macką. Jest taka opcja, ale... Ojej. Częściej tych backstabów nie mam, aniżeli je mam. Więc chyba wolę z rapierem latać, wiesz? Ojej, ojej. Kolego... Okej. Cofa się? Co za pojeb. Okej, te leashing range w DS-ach 2. Ja zapomniałem, że one są aż tak bardzo... Jak to się mówi? Czodre. O, mogłem dobić, no mogłem, kurwa, mogłem. To stwierdziłem, że nie, tym razem nie zgriduję. Doleci? Nie doleci. Pójdziemy tutaj za róg. Będziemy stąd strzelać. Coś tu mi wyskoczy? Nie. Hello? Oj. Trafiłem. Dwa heady. Pięknie. No, o, schował główkę. Poród nieudany. Dobrze. Wyjebane. Ring of the Embedded. Ale to muszę odlodzić, czy nie muszę? Żeby Ring of the Embedded zgarnąć. Mogłeś. A, tu jest jeszcze kurwiarz, ja żebym go nie widział. Weź tą pałkę na rękę. Buławę plus 10. Ja do niego po cichutku podejdę i mu wypierdolę. O nie, on słyszy.
A i jednego ataku brakło. No zaś sięg. Okej. Okej, nie dropnął lancy, aby się przydała. Poda mi na prawo. Dobra, to jest na lewo. A, nic. <laughs> To dobrze, że powiedziałeś na prawo, bo ja myślałem, że będzie w lewo. Chyba, że tu jest... O. Kolega. Okej. Ile będzie w backstaba? 700 z hakiem damage'u. Wstawaj, wstawaj. Okej. Te drzwi? Nie można, to będzie skrót. Przed schodami na prawo. Jesteś już na schodach przed tymi pierwszymi schodami. Przed schodami. To pierwsze schody to są te schody. I patrząc z tej strony, w prawo, tu będzie ring. Ja tego ringa podniosłem chyba na moich poprzednich dwóch ranach. To nie jest ring, to jest spell. Gdzie jest ring? <laughs> Za mną? <laughs> Halo? Ja tu byłem, ale ja tu... Tam? Nie wiem. Ten spell na pewno podnosiłem. Pierścień uwięzionego. Podnosiłem to, ale tego ringa to nie wiem, czy ja podniosłem, szczerze mówiąc. Dobra, co ja bym mógł zamienić za to? Najlepiej byłoby zamiast tego, to mi da, jeśli jestem dobrze zorientowany, plus 7 statów, nie? Tych ważnych statów. Patrzcie, ile HP bym miał, kurwa, nie? Tylko musiałbym popnąć kukłę. Popniemy jedną, a popnijmy. Chyba pierwsza w ogóle kukła w tym przejściu, nie? Popowana. Pierwsza kukła. Będzie dobry pod maskę albo wielką pałę. A czy bo mi daje siłę? Nie, nie siłę. Na pewno daje mi wita, energię i coś tam, coś tam, pokaz staty, a to mi będzie pokazane? Będzie. Wy nie widzicie, ale mam witalności 13, wytrzymałości 14, wigoru 13 i zręczności... Czyli witalność, wytrzymałość, wigor. Plus 7. Plus 7. No to nieźle. To jest duża zmiana, nie? Jakbym jeszcze, kurwa, założył do tego, tylko musiałbym jeszcze bardziej sobie zmniejszyć damage teraz, nie? Pierścień smoka, to jeszcze więcej bym tego wszystkiego miał. Mam dużo HP teraz. Nadal poniżej max udźwigu 60, czyli wciąż full flynn bonus. O widzisz. O widzisz. Dobra, ale smoka sobie olejmy na razie. Załóżmy ten pierścień T2 zostawimy. T2 zostawimy. Dobra, polatam tak przez chwilę i zobaczymy, jak to będzie, nie? Jak to będzie, zobaczymy. A z drugim smoczym przekażemy 60, dobra. Bo on też daje ten... Nośność itemów, tak? Nośność. To, żeś powiedział, Paweł. Ten chujek musi... O, halo! Chujowe okno jakieś. Nie da się przewietrzyć normalnie. <laughs> Aman, no nie no. Ja wiem, że ta gra nie słynie z dobrych hitboxów, ale szanujmy się chociaż trochę. <laughs> Okej. Zdech, zdech. Jak to zdech? Znaczy, że jesteś go killem? Dobra, w lewo mamy dojście do tych, do piesków, kotków, nie? I tam jest też ognisko, nie? Ale ja potrzebuję klucza, żeby to ognisko otworzyć, więc i tak tego nie otworzę na razie, nie? Więc idziemy w prawo. Tu jest ból i cierpienie, ale chyba jeszcze nie, nie? Dopiero jak odlodzę. Dobra, to idziemy dalej. U kurwa, o tobie to ja nie pamiętałem. Zacznij wstawać ładnie. Jep, jep. Pięknie. W sumie mógłbym rzeczywiście, nie? Mógłbym ściągnąć hooka teraz. Po co ja chodzę z hookiem? Polatajmy przez chwilę z tą macką, to nie jest zły pomysł, nie? Mam więcej ADP i tak dalej. Ci kolesie i tak lepiej reagują na damage mackowy. W prawo nie idziemy, bo tam jest ból i cierpienie, póki nie mam oczu, nie? Kurwa. Teraz żeś przyszedł. <laughs> Zobaczyłem Z na inwazji. Pomyślałem, kurwa Zielux, nie? <laughs> Na bank to Zielux. No, te iframesy tutaj mi się akurat przydadzą, nie? Ale wziąłem workhooka w rękę, więc znowu ich nie mam. Sz ty kurwo, za dużo. Aha, no właśnie, a propos iframesów, nie? Czy on się może leczyć? Wypierdalaj do swojego świata. Uuu, od 1,5 miliona to będzie Zielux. Znaczy to? No przynajmniej mi kukłę dał, nie? Jedną zmarnowałem, to jedną dostałem z powrotem. Dobra, na dół się idzie po oczy, ale w lewo się idzie tutaj po skrót chyba, nie? Czy coś takiego, jeśli ja dobrze pamiętam. O kurwa, tak. Jak najbardziej po skrót. Kolega? No nie strzelaj. A no i okej. Trzeci atak już nie wszedł, ponieważ... No bo nie i chuj. Nie. O. <laughs> Animacje. O ty kurwo. Ciągnij, kurwa, ciągnij. Konieczne invade w Iron Keep. O, a gdzie się tu idzie? Ja nie pamiętam. Dobrze, na razie czekaj, idź. A nie, to nie jest skrót. Ja teraz tylko odblokowałem, o kurwa. Okej, dobrze. Odblokowałem tamto miejsce, nie? Tam, gdzie jakiś, kurwa, jakiś coś pod spele tam jest, ale nie pamiętam co. To gdzie się szło do skrótu? Przecież ty kurwo jebana. O, nie! Nie strzelaj, nie strzelaj, nie strzelaj, nie strzelaj, nie strzelaj. Ani...
Jeszcze jeden mobek i o koniec, pierdol tego. Dzięki. Jebana kurwa. Dobra. Najgorsze jest to, gdzie ja jestem? Tutaj. Że mi i tak warto ich wszystkich... Myślałem, że coś na mnie biegnie. Ich wszystkich wybijać. No bo z nich może ta dzida polecieć, nie? Rapier lodowy. Aha. A rapier lodowy to będzie dobre gówno. Tego co rozumiem przynajmniej. Ale na piąty atak już nie mam. Dobrze, teraz ten chujek szczela jeden, tak, tak. Ten ma wielką pałę po prostu zamiast ręki. No, do góry. Pyk. O! Gówno. Tak, ten jeden... Czy ten jeden się obudzi, co jest tam? Czy mogę spokojnie podejść do tego mu zajebać? Mogę podejść, ale już się budzi. Czy z tych, co mają pały zamiast rąk, tych kryształowych chujków, też może mi polecieć Ice Rapier, czy tylko z tych, co mają bronię rzeczywiście w rękach? Nie leci z nich, okej. Co wujek, co wujek? <laughs> Chciałem myśleć, że się dźwięk rozjechał, ale odświeżyłem i jest git, masz szczęście. Uff. Dobrze, bo to by znaczyło, że pewnie musiałbym jakiś restart zrobić dziwny, nie? Yeah. Łatwo. Zdodżowany. Lodowy bełt. Minus. W lewo nie idziemy. Dobra, szybko nadgoniłem, nie? Szybciutko, cyk, pyk. I jesteśmy prawie z powrotem tam, gdzie byłem wcześniej. Nie będzie już tego zapomnianego chuja. Nie wiem, jak gram z macką, to się czuję pewniej, ale głównie dlatego, że muszę się czuć pewniej, bo jak z macką nie grasz pewniej, no to będziesz gówno trafiać, nie? Tego pana mogę zeszczelić, nie? Troszeczkę. Ale on tu przyjdzie chyba, co? Dobrze pamiętam? Jak najbardziej. <laughs> O, o! O! Trafił. Aha, trafił we mnie, tak? To kurwa niezłe. Nie, niezły z niego pojeb. Tylko te małe, małe chuje i te z tarczą i włócznią. Małe, w sensie te tutaj baby, te tutaj o. Z nich leci dzida. Tipy na Godskin Duo RL1, jak najbardziej. Przede wszystkim lodowe, śpiące poty. Ale to jest tip ogólny, a nie na RL1. A na RL1 i na ogólny lodzenie plus krwawienie. Up, pu, pu, pu. Czy goni mnie dwóch, czy jeden? Jeden. Aha. No szerokie swingi, kurwa. Szerokie.
Żyje jeszcze? Nie, na pewno nie żyje. Tylko te lodowe z rapierami i te, co mają kryształy na plecach, ale też zwykłą broń. Okej, okej. Alrighty. No i gdzie jest ten... Mam nadzieję, że nie będę miał kolejnej inwazji zapomnianego, nie? Bo on inwajduje w mega randomowych momentach. <laughs> Więc... A ten chujek tu wrócił naprawdę? Na swoje miejsce? Po tym, jak mu ostrzelałem łeb? Czekaj, jeszcze ten. Raz. Raz. Ała. Raz. I nie dropnął, no. Tam otwarte, a ten? Ja nie wiem. Nie wiem, ale dobra. Ten ma dzidę i ma broń. A czy, ała, i ma kryształy. Kurwa! Jesteś pojebany, człowieku. Okej, ja pierdolę, dawaj tego Estusa. Ma dużo pieniędzy, o, o! Ja powinienem tu spadać, czy nie? Bo tam na górze jeszcze parę rzeczy ominąłem pewnie. O, a, okej. Okej, dobrze, dobrze, dobrze. Dobra, będą oczka, będą oczka. Jak będę miał oczka, to będę widzieć też niewidzialnych rycerzy, nie? Będę widzieć niewidzialnych rycerzy. Jup, jak to się nazywa? Oko kapłanki. Ja mówiłem oczy strażniczki. Oczy strażniczki to są ten, w Dark Souls 3, nie? <clears throat> Można oddać Firekeeperce. Czekaj, musimy z tym, jak chcę tak. Hello? Kolega? Nasz ty kurwo. A! Nienawidzę takiego pseudo PvP. Dobry kurwa ten, poise typie. Dobra, wal tego Estusa. Coś ten, nie? Myślałem, że niewidzialna ściana, a czy przejście?